Siemanko drodzy widzowie, mamy piąteczek, czyli weekendzik i pierwszy tydzień pracy zaliczony po moim dwutygodniowym urlopie. Temu wszystko wredne. No i co, no urlop się skończył. Zaskoczyłem już ten tryb roboczy, jak ja to mówię, bo najgorszy jest ten poniedziałek, wtorek, zaraz po urlopie. Trzeba znowu się przestawić. W Polsce trochę mi się pospało, do ósmej spałem, do dziewiątej. A teraz trzeba wstawać, piąta czterdzieści, budzik dzwoni, pykes na nogi. Także tryb roboczy już zaskoczy-, zaskoczyłem w tryb roboczy. Jedziemy dalej. Filmy ze szklarni będą, ale zrobiliśmy sobie z Oharą taką dwu-, trzytygodniową przerwę z racji tego, że ja miałem urlop, on jeszcze ma urlop. Jak wróci w niedzielę, to w poniedziałek na pewno z roboty coś wleci i się dowiecie, co tam słychać na szklarni. A tymczasem, drodzy widzowie, trochę się zdenerwowałem z racji tego, że z racji tego, że, drodzy widzowie, zepsuł mi się telewizor. Zepsuł, zepsuł mu się, mi się mój L G pięćdziesiąt pięć cali, czteroletni. Ja za niego dawałem cztery lata temu jakoś dziewięćset euro, pod tysiaka podchodziło. No i powiem wam, że szybko strzelił. Dwa lata gwarancji, po dwóch latach pochodził dwa lata i co? I pierdolnął, że tak powiem? Pierdolnął, że tak powiem? Pierdolnął, że tak powiem? To ja na górze mam stary telewizor z dwa tysiące jedenastego roku. trzydzieści dwa cale Toshiby i do tej pory działa. A ten szajstra tak robią, nie? Zaraz wypakuję go z tej paczki i wam pokażę, co się w ogóle stało, nie? Może ktoś będzie wiedział, bo to chyba matryca strzeliła. Mi się tak wydaje, nie? Dobra. Tu go wypakuję, tu mam gniazdko, to wam podłączę i pokażę. Kurwa mać, trzeba na siłownię się ruszyć, bo człowiek zasapany, zapuszczony. Dobra, podłączamy, chyba nie pierdyknie, nie? O! Już biorę kamerę, wam pokażę, co się dzieje z tym bydlakiem. W ogóle na wyłączonym tak miga, nie? Przyczajcie sobie. Nie widać, tu jest za ciemno. O, widzicie? Nie chce się w ogóle włączyć, tylko tak mryga. O, tutaj o, prawa strona, obczajcie sobie. Tutaj, widzicie? I on jest wyłączony, a włączyć się w ogóle go nie da. Jak naciskam guzik, to się nie uruchamia po prostu. Wydaje mi się, że to matryca strzeliła, ale wiem, że jak strzeliła matryca, to nie opłaca się go naprawiać, bo przerosną koszta. Jak mam wrzucić kilkaset euro za naprawę, a taki telewizor może teraz jest warty z pięćset euro, bo widziałem pięćdziesiąt pięć cali po pięćset sześćset euro, nie?
Także wdzięczny bym był, jakby mi ktoś napisał, co się odwaliło z tym telewizorem. No ale zanim pójdziemy, to łyczek kawusi i ciasteczko wafelek z Polski. Tada! Taka kombinacja jak najbardziej, drodzy widzowie. Smacznego. Druga sprawa, drodzy widzowie, jest taka, że idę sobie w skietach i w klapkach, jak prawdziwy Polak. Słuchajcie, zbliżamy się do mojego zielonego Lambo, czyli mojej Toyoty roboczej, auta, którym dojeżdżam do pracy. I dzisiaj wam trochę pomarudzę, poprzygniatam was moimi małymi problemami. Jeszcze ptak nasrał, no ładnie. Słuchajcie, o co chodzi? Kontrolka się pali, a ze mnie taki mechanik jak z koziej dupy trąbka. Kontrolka A B S-u, mówią, że klocki hamulcowe mogą być znajomi, ale czy naprawdę? Zaraz się przekonamy. Może mamy tutaj ekspertów? Może mamy tutaj ekspertów od pojazdów zmotoryzowanych, czy jak to się mówi? Czekajcie, nie mam jak odpalić lewą ręką. Jest, dobra. Ta bestia siedzi, o. Widzicie? Kontrolka A B S-u. Cały czas się pali, odkąd wróciłem z urlopu. Auto stało niejeżdżone, powiedzmy przez dwa tygodnie, tak, jakieś piętnaście dni. I kontrolka się pali. Wyłaź, skurczybyku. Ale duszno w tym aucie. W ogóle to auto nie ma klimy, nie? Znowu jakiś mecz dzieciaków jest. Dobra, zamykamy. Jeszcze raz szybki rzut na główienko. Zaka-, zamykamy zielone Lambo. Tutaj stoi moja druga bestia. Dobra, to wracam na chatę i lecimy dalej z tematem. Ogólnie tu jest wejście od tyłu, nie? Sąsiedzi tutaj sobie mieszkają, a tutaj sobie mieszka Spinka. No i standardowo kiety z klapki. I nikt mi nie powie, że nie jestem prawdziwym Polakiem, bo jestem. A i drodzy widzowie, <clears throat> przepraszam, nowy nabytek w Polsce, bo ci, co mnie dużo oglądają, to wiedzą, że zbieram płyty hip-hopowe, rapowe. Nowy nabytek Płomień osiem jeden, czyli P Z Jonar, tak się prezentuje płytka w środku. Taki bardziej znany kawałek to Diego Maradona z tej płyty. I co, to będzie gdzieś u mnie trzydzieści osiem, około czterdzieści płyt oryginalnych będę miał. Tutaj mam Taco Hemingwaya, też bardzo lubię, słucham. Jedna płyta, druga, no sporo tego jest, około czterdzieści płyt. No to wcale nie tak sporo, ale długo się tak zbiera, ze względu na to, że ja w roku kupuję gdzieś pięć, czasem sześć oryginalnych płyt, bo proszę też znajomych, jak jadą na urlopy, żeby mi kupili i daję im po prostu hajs. I moim celem jest sto takich płyt oryginalnych, żeby mieć. I wtedy będę miał fajnie poukładane wszystko na ścianie.
Bo nie wiem, czy wiecie, ale na górze na strychu będę robił sobie taką kanciapę, studio nagraniowe. Będę miał tam komputery i wszystkie swoje zabawki związane z moimi pasjami i tak dalej. I tam będę też kręcił różne vlogi, różne rozmowy na różne tematy. Za parę tygodni ruszam z budową tego studia. Jeszcze jeden z widzów, nawet kilku widzów co jakiś czas się pyta, jakich mikrofonów używamy. Otóż, drodzy widzowie, używamy takich mikrofonów bezprzewodowych Boya. Zobaczcie, tu jest nadajnik, odbiornik mam zaczepiony na kamerze i tu mam mikrofonik podpięty, ale będę niedługo polował na mikrofony Rode. One są fajne, bo mają tylko sam taki nadajnik, nie ma kabla i nie ma mikrofonu, tylko sobie podpinam tu spodnie albo tu na bluzkę, czy na rękaw tako i się głos nagrywa już elegancko, nie muszę mieć mikrofonu, a tu zawsze muszę ten kabel podłączyć między koszulką, ładnie schować, żeby nie było widać, ale dzisiaj tak na wariackich papierach to mi się nie chce. Koszt takich mikrofonów to dwa mikrofony i nadajnik z takim pokrowcem to gdzieś około dwieście euro kosztuje, nie? Tutaj w Holandii, w Polsce nie wiem, może będzie taniej, z sześćset złotych. Ale to tyle, jeżeli chodzi o mikrofony. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o jakieś te kontrole na granicy czy coś, bo tam też znowu mi gadali, a bo musisz mieć testy, musisz mieć sresty, musisz mieć szczepionki, musisz mieć schrepionki. Nic nie trzeba. Kompletnie nic. Jedziemy. My, ja przez dziesięć godzin jazdy jeden radiowóz minąłem na tym, na autostradzie policyjnej. I to wszystko, drodzy widzowie. Także śmiało można jeździć. Tam ostatnio mi kumpel gadał, że mają zmieniać, że mają mnie wpuszczać, jak nie będziesz miał testów, a mi się wydaje, że to gówno prawda. Może rzeczywiście jest tak, że jeżeli ci, co wjeżdżają do Niemiec i tam zostają na kilka dni, to muszą mieć ważne testy, ale przejazdem nic. Nie, Paula? No, no nic, Paulina kiwa tutaj głową.
Kompletnie.
Także droga nam się udała, zapakowane auto mieliśmy na maksa, ale dojechaliśmy cali szczęśliwi. No i tyle. I to na tyle, to na dzisiaj, drodzy widzowie, byłoby tyle. Czemu tak podchodzisz blisko tą kamerą?
I to się tutaj tarza.
Aha.
Nie chcę, żeby cała tutaj była.
No. Poli. No, wojowniczka jest. Wojowniczka jest niezła. No. No już. Agresor, nie? Dobra. O, typa ugryzie mnie. Ej! Ale zobaczcie, jak ona zapieprza, jak spider. Zobaczcie. dwanaście lat, pies. Oka zdrowia. Dwunastoletni pies. Co? W październiku będzie miała, Paulina mówi. dwanaście lat skończy, będzie miała, tak? dwanaście lat skończy. sześćdziesiąt siedem lat. Dobra, uspokój się. Dawaj, ty zającu. Daj rzym.
O, już zmęczona jest. Ty ugryzła mnie, skubaniec! Ugryzła mnie tymi szpilkami. Na swojego pana? Na swojego? Dobra. Poli, przestań. Miłej nocki i dobranoc. Drodzy widzowie, trzymajcie się do następnego.